W Polkowicach zapadło rozstrzygnięcie w konkursie Chronię życie przed rakiem Polkowice dwa tysiące piętnaście. Zainteresowanie konkursem tradycyjnie było bardzo duże, a poziom nadesłanych prac bardzo wysoki.
Prace konkursowe były wystawione w dwóch kategoriach. Kategoria gimnazjalistów, uczniów klas drugich oraz kategoria open wszystkich innych mieszkańców gminy Polkowice, którzy chcieli poprzez swoje prace konkursowe włączyć się właśnie w kampanię Chronię życie przed rakiem. Zostało wyróżnionych pięć prac w kategorii gimnazjalistów i dwie prace w kategorii open. Autorzy tych pięciu prac w grupie gimnazjalistów zostaną, będą twarzami tegorocznej kampanii, będą twarzami na kampanii billboardowej w mieście, a wszyscy uczestnicy zostaną nagrodzeni upominkami w czasie konferencji, dziewiątej już konferencji, która odbędzie się szóstego marca w Auli Forum. Prace były rewelacyjne. Naprawdę komisja konkursowa miała bardzo, bardzo trudny wybór. Tak jak wspomniałam, aż pięćdziesiąt osiem osób główkowało, w jaki sposób przedstawić temat tegorocznego konkursu. A tematem konkursu oczywiście była profilaktyka nowotworowa, ale w kategorii yy, narzędzia promocji, narzędzia reklamy. Także były różnego rodzaju prace. Były to spoty reklamowe, filmowe, radiowe, hasła reklamowe, plakaty, yy, prezentacje, ulotki. Naprawdę różnorodność ogromna. Będziemy mieli potężny materiał do wykorzystywania. Mam nadzieję, że również Polkowicka Telewizja będzie chciała te prace pokazywać naszym mieszkańcom.
Jurorzy, dokonując oceny zgłoszonych prac, brali pod uwagę spójność z tematyką konkursu, interesujące i zachęcające podejście do tematyki konkursowej, jakość techniczną oraz ogólne wrażenie. W kategorii uczniów klas gimnazjalnych najlepszy spot reklamowy przygotował zespół w składzie Aneta Czerniawska, Kacper Kocik, Martyna Potocka, Ewa Michalak, Adrianna Rzepecka, Kacper Zdobylak i Kacper Mikołajczak. Wszyscy są uczniami gimnazjum numer dwa. Najlepszy spot radiowy przygotował także zespół z gimnazjum numer dwa w składzie Katarzyna Kupczyk, Julia Wilczyk i Wiktoria Gawlita. Za spot reklamowy nagrodzono także zespół uczniów z gimnazjum numer jeden w składzie Klaudia Kłosińska, Urszula Romańska, Kamila Kurczewska, Natalia Bułhak, Alicja Gawron, Katarzyna Plichta, Dorian Szymkowiak, Kacper Dudziak oraz Aleksandra Czermanowicz. W kategorii prezentacja, praca indywidualna, zwyciężyła Karolina Fedyk z gimnazjum numer dwa, a w kategorii ulotka, praca zespołowa, triumfował zespół w składzie Martyna Dzięglewicz, Natalia Rzepka, Martyna Łukowiak i Natalia Bejnarowicz. W kategorii Open najlepsza okazała się praca Adama Machowicza, a w kategorii spot reklamowy praca zespołowa. Postanowiono wyróżnić grupę w składzie Aleksandra Adamczyk, Martyna Nowak, Magdalena Dziuk i Klaudia Wawro.